Cześć wszyscy, z tej strony Berserker, a to jest po raz kolejny Binding of Isaac, którego zakończyliśmy na piątym wyzwaniu, czyli na wyzwaniu Władca Much. Niestety ten tryb daje nam dużą ilość przedmiotów, ale niestety usuwa z samego siebie treasure roomy, co dla mnie jest trochę niefajne, bo jednak chciałbym dostawać te przedmioty jakoś tam do walki z przeciwnikami. No, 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 nope. Tak. Ale na szczęście tylko połowę. Bo ostatnio niestety nie udało mi się, mimo mojego tam, jakby to nazwać, szczęścia z muchami, tak to nazwę, i trochę szczęścia w hazardzie, bo musiałem wykupić ten, na szczęście wylądował mi w ręce przedmiot, który brakuje w tym zestawie muszym, czyli odchodu, którego powoduje, no wiadomo, to co mi po prostu... O, czy ten pająk właśnie przeszedł pod kątem? Pod kątem przeszedł! Jak on to robi? Przyszedł pod kątem i mnie zaskoczył. No, ładnie. <clears throat> I tak jak mówiłem, niestety nie ma tutaj treasure roomów. Jedyne co mogę, to pójść sobie tutaj tego, ale nie mam Spirit Healtha, więc... God damn it. Oczywiście od razu musiał być boss, którego nie lubię osobiście, bo nienawidzę tego pająka. On z nim, jego się... Bez naprowadzających kul to jest tak naprawdę, to jest takie... Walka, no nie wiem, no... O, i oczywiście kokony, nie zapomnijmy o kokonach, które tutaj jest ich oczywiście w miliardach liczone. Bo nie może być jeden, tylko musi być kilkanaście. No ale to tam. Na szczęście udało mi się go ubić. Dostałem jeszcze jedno serce w plusie, co jest najważniejsze według mnie w tym trybie akurat, żeby mieć jak najwięcej serc. Nie wiem, jak to tam jest z tym. O, klucz i tego, i Spirit Health. A, tylko czy mi się przyda to? To jest już inna kwestia. No proszę. Muszę wykorzystać jedną, jedyną bombę, która mi została. I dostać palucha! Szczęśliwy palec, który... Gdzie ja zostawiłem ten sprzęt? A, tu jest! Mój sprzęt informacyjny, który zawsze mnie pomoże w sytuacjach, kiedy nie będę miał zielonego pojęcia, co jaki przedmiot robi. Bo oczywiście jeszcze nie nauczyłem się ani jednego przedmiotu, no oprócz paru, to ten.
Daje więcej szczęścia po wejściu do pokoju? Chodzi o arcade'a? O normalne pokoje? Czy o co? I don't have idea. Justice. Dawało wszystkie przedmioty, jak dobrze kojarzę, czy... Nie, zaraz. Justice? No, chyba dawało wszystkie przedmioty, bo... Kurde, te karty też mają dość dużo opcji działania. Nie mam ani jednego pieniądza, żeby w ogóle cokolwiek wydać. Taka jest prawda, więc jedyne co mogę zrobić, to iść dalej i mieć nadzieję, że czasami mnie coś nie uderzy. Tak nagle. Nie wiem. Zza ściany białe mięsko. No tak, zapomniałem, że to jest chyba... Nie pamiętam właśnie, czy to miała być niby wątroba, czy co innego, no. Ta twarz. Nie, dobra. Straciłem całego Spirit Healtha, nie mam bomb, a świetnie. Jeżeli bym wykorzystał bomby, to bym dostał bombę. Ale niestety nie mam bomb, żeby dostać te przedmioty. Ale w sumie, no kurde, przecież ja mam Justice. No też myślałem, że bomba czasami będzie tym, no wiecie. Nie będzie bombą, bombą, tylko będzie oczywiście najbardziej przyjemną bombą, jaka jest, czyli troll bombą, która wysadzi mi się prosto w oczy. I damage plus. Dobrze. Przynajmniej ten plus. No. Jeszcze jakbym znalazł pokój z tymi zębami, to też byłoby miło. Ale na razie co znajduję, to są pokoje takie te. Aha, nie. Nie ma mowy. Nie tym razem. Nie w tym miejscu, nie teraz, nie, nie, nie. Dziękuję. Pills. Daję szczęście, mam palec szczęścia, więc może da. No. Przynajmniej jedna z dwóch opcji, przynajmniej to, że nie zaatakowało mnie to, więc bardziej preferowałem taką opcję niż jakby miało to mi za chwilę obniżyć ilość życia czy coś innego. Bo niestety to może zrobić. Gdybym miał Arcade Rooma, bym może już wygrał czasami tego i te muchy by mi nic nie robiły, ale na razie to są równym przeciwnikiem, no nie. Akurat w tym samym momencie, kiedy ja przechodziłem obok niego, musiałem konia mu ubić.
Cuby. Jak będę miał 4, będzie fajnie, ale nie, na razie nie będzie miał 4. A, tam jest jeszcze arcade ze z tym, z krwią. Za 3 Spirit Healthy dostanę małego braciszka, tylko że skąd ja ci wezmę teraz 3 Spirit Healthy, panie? Panie! Ja ci pytam się, skąd ja ci wezmę 3 Spirit Healthy? Ciekawe, czy liczy się, jeżeli mam pół Spirit Healtha, to będzie się liczyć jako jeden cały, czy będzie się liczył jako połowa? Nie wiem. No, nawet tutaj nie ma tego. Dobrze wiedzieć. Nawet tutaj nie dali mi tego Spirit Healtha. Dobra. Strzał jeden, strzał drugi. I nie za bardzo mogę wymienić to na cokolwiek. Mógłbym jeszcze sobie strzelić po raz trzeci, ale... Ten... Ale nie, trochę żal tego, że nie zdobyłem tego na tego braciszka. Bo jednak braciszek by się też przydał, tak samo jak gdy Meat Cube. Szkoda tylko też... No, cały czas gadam, szkoda, szkoda, albo szkoda, albo nie szkoda. No, ale też nie mogę liczyć na to, że za każdym razem gra będzie mnie głaskać po głowie, nie? Bo to też byłoby trochę nie fair. Że nagle, o, jak ci ciężko idzie, to cię pogłaszczę po głowie i dam ci jakieś itemy, które ci się przydadzą. Nie. Nie, jakoś wolę, żeby było trochę trudniej niż ten. Niż jakbym miał nagle wymuszać nad tym, żebym... A rzuć mi coś tam takiego przyjemnego, żebym mógł przejść całą. <clears throat> A wtedy byłby to delikatny kant. Jakby można było klęknąć na te, padnąć na kolana i poprosić, mogłabyś się tutaj przejść sama. <laughs> Już to widzę, jak to ludzie robią. Nie! Nie, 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 nie przyjmuję takich przedmiotów, nie, w żadnym wypadku, nie. Jakby to był rak, tak. Jakby to było, nie wiem, tak, a no nie wiem, no nie wiem też jest taka rzecz, nie? Też może być taki przedmiot. Serio? Chyba nawet nie mam zamiaru iść do... No nie, muszę przejść przez ten pokój, żeby dostać się do bossa, no... <laughs> No cudnie. Po prostu cudnie, tylko że jak ja mam to zrobić, jeżeli... No... Widzę, że ktoś chyba ostatnio umolny był. Trucizna przyda się.
<laughs> Ten wyraz twarzy. Jezus Maria. I pewnie wasz też. Ale bardziej mi chodziło o Isaaca. Ten uśmiech, te zęby. W sumie nawet nie wiem dokładnie, co wziąłem, ale ten uśmiech. No, <laughs> diabeł w wersji mini. <clears throat> Hello, I'm Isaac, I am gonna eat your soul. W sumie nawet musiałbym teraz zobaczyć, ile mam już tego Dimaga. Też nie spojrzałem, co ten tak naprawdę ten przedmiot, co wziąłem przed chwilą, dawał mi. Nie, no muszę się wam przyznać do tego, bo nawet nie, tak zacząłem się śmiać, że ten... A tu nawet nie było to, co myślałem. He, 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 he. Nie? Śmiesznie. Nie. Kleszczom mówimy nie. Sacrifice room. Świetnie. A masz, a masz, a masz, uciekaj. Nie. Dobra. Uśmiech. Isaac. Ten uśmiech Isaaca to jest po prostu... To jest najpiękniejsza rzecz, <laughs> jaką można zobaczyć. Taki wykrzywiony coś, ten, taki przerażający. A, podwaja mi klucze. Karta. No to weźmiemy podwojoną kluczy. O, nasi koledzy. To wystarczy stać pod ścianą. Taka moja taktyka. Jak komuś się nie podoba, to może wymyślić inną. No bo spójrzcie sami. Idę w tą, idę w tamtą, idę w tą, idę w tamtą, idę w tą, idę w tamtą i no i tyle. Jeszcze tylko trzeba uważać oczywiście, żeby czasami nie zmienił trajektorii, nie? Bo jakby nie zmieniał trajektorii, to byłoby chyba delikatnie za łatwo. Tak jak nie myślicie. Jak myślicie. Chciałem powiedzieć, co ja gadam czasami. Ja nie wiem, co gadam. Gadam do siebie. O. I no. Uciekinier, uciekinier. O, pięknie. Page, który daje chyba, jak dobrze kojarzę, szybkość. Nie, no, speed. Większego speeda. Gdy bardziej płakał. Damage'a mam na 4, szybkość mam na 3, poruszanie się na 3, zasięg natomiast mam na 2. No ale I dym, bo samo się to nie załatwi. No! No! No, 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 no. Tu, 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 tu. Karabinek. Gdybym miał jeszcze tego raka i tego małego grzyba. No nie, no serio. Plansza jest tak fajna, że nie pokazuje mi ten mapy. Raczej ten poziom jest taki, że nie pokazuje mapy. Miło. Nope. Nie. <clears throat> Nie. Pills. Pills, please. Pills. Uha, hu. To było szczęście. Albo umiejętności. Ehe. To jak to nazywa, ale to tamten. Nie mam Bedgaza, bo to nie jest Pills od Bedgaza. Bo jakby to był Pills od Bedgaza, to już bym dawno go użył, ale tak to na razie to jest takie te. Okej. Aha, no tak. Mordki kochane. I dostałem monetę, tak, bogactwo. Pound and eat them. I zjedz ich? What? What? Nie, to nie działa w ten sposób. Zrobiłem coś głupiego, no wiem, ale. I zjedź z ich, no to chyba to musi mieć jakieś nawiązanie do tego, żeby być kanibalem czy coś w tym stylu, no ale. Diabli wiedzą. Nie zawsze jest czysto nazwane ten. Ja już nawet nie pamiętam, gdzie ja byłem. Na szczęście damage mam odpowiedni. To inna kwestia jest z tym, żeby załatwić tego. No, oczywiście się schował teraz. To będzie godzinę czekał. Aż ten. O, dobrze. Bogactwo. Szczęśliwy paluch. Paluch szczęśliwy. Aha. Moje ulubione miejsce, arcade room. I mam śmierć, kartę śmierci, która się może bardzo przydać. Tutaj ten, tutaj to. Serio? <clears throat> I na dodatek zamiast dać mi coś sensownego, to mi dał ten.
Pip. Cały czas monety, te, panie. Jeszcze na dodatek nie do tej czachy, co chcę. No. Jakby za zabijanie był exp tutaj. Na tych muchach nabił sobie chyba z miliard. Tylko... Pytanie nadal brzmi, co oznacza te and ate them. No bo na pewno chodzi o zjedzenie, ale... Kogo mam zjeść? Co mi to zjedzenie da? O. Miło. Jak dasz drugie te, to będę szczęśliwy. Mucha. Jeszcze 7 ten. Jakbym maszynę mógł obrobić te, to byłoby świetnie. Ale znając życie, wcześniej dostanę muchę, tą, co mi pozwala, że muchy nie zabijają mnie, tylko się do mnie ten, by to tak nazwać, przywiązują do mnie się bardzo mocno. To oprócz tego to wątpię, żeby mi wyleciało znowu serca. No, tak jak mówię, jeszcze jedna moneta mi została po tym i koniec. No chyba, że mi nagle wyleci z milion monet, no to wtedy milion. Dobre słowo. Milion. U góry jest sklep, więc to nie to. Aha, tutaj już byłem, to muszę zejść teraz na dół. Na dół. Tam? Nawet nie pamiętam. Powiem wam szczerze, że już nawet nie pamiętam, jaki był układ tej planszy. Taka informacja dla wszystkich. Będzie zabawa w błądzenie. O, Pills. Który daje Balls of Steel. Czyli dwa Spirit Healthy, co jest dobre. Tu mam jakieś rozgałęzienie i boss. Więc nie wiem, czy warto będzie w ogóle iść do innych pokoi, jak tutaj nie ma, nawet nie ma tego. Raczej nie ma.
<laughs> Śmiesznie by było, jakbym rozwalił którąś z tych beczek, a tutaj nagle te. Jakiś secret room uaktywniłoby to. Ale raczej nie pod tym kątem takie rzeczy. A, sacrifice. Więc albo wezmę sobie klucz, który mi nie jest potrzebny, bo nie ma tutaj żadnych pokoi, do których trzeba otworzyć ten za pomocą klucza. Albo po prostu ten. Mogę użyć śmierci, ale czy jest sens na tego bossa? Każdy wie, jak on działa, każdy wie, jak on ten. On jest o wiele słabszy od pająka, więc co tam jest w porównaniu do pająka, to on jest beczką śmiechu. Dosłownie jak właduję mu bombę pod ten. O proszę. Jakoś nie za bardzo się przejąłem. U. Friendly flies to the end. Tutaj to. Dwa serca respi. W sumie tutaj był arcade. To nie jest głupia myśl. <clears throat> Tylko teraz praktycznie znaleźć go. Hehehehehe. To nie. Tylko najpierw muszę wyciągnąć sobie tą kartę, to jest na pewno, to jest pewne, że najpierw muszę zobaczyć, ile mi ona tak naprawdę mi tych przedmiotów da. To chyba nie ten przedmiot. <laughs> Zaraz. Było 5 ogólnie. Czy 5 razy mogę sobie... Dziękuję. Idę do domu. Na razie. Pozdrów mamę i tatę i wszystkich znajomych. Było fajnie. No. Nie powiem. Szczerze mówiąc, się spodziewałem tego, że będę musiał chyba z 5 razy faktycznie uderzać w to te, a tutaj proszę. 1 i out. Zaraz. Szczęście i co powodowało TT? Mam albo opcja szczęście, albo mam opcja ten. Kurka wodna, nie pamiętam znowu. One Isaac dobra, TT. Przyzywa małego tego. Nie, to wolę mieć więcej szczęścia i żeby mi itemy wypadały jakieś sensowne, niż jakbym miał, że mało życia, to od razu mi koleżka przyleci. Mózgi, mózgi, mózg. W sumie wygląda jak takie zombie. Mózgi, mózgi, muchy. Muszę mózgi. <clears throat> W sumie też to jest ciekawy typ muchy, która pluje czymś tam.
Szlak. Szlak, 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 szlak. Double szlak. Nie. Nie. Tara! Serio? <gasps> Rak! Tak. Jakbym jeszcze grzyba małego dorwał, to oj, aj, aj, aj. Co by tu się działo? The Star. Star, the Star, the Star. Star jest kartą 27, która natomiast nadaje mi możliwości, czemu ja weszłem nie w to, czemu ja wlazłem w to nie co trzeba. Teleport the player to the item room. If there is no item room, automatically use the auto teleport. Crap! Crap! A no tak. Oj no, czemu ty taki agresywny jesteś? Jakoś nie wyszło ci ten strzelanie. Jak? Znowu? Tak. Wyczyści wcześniej tą cały pokój, zanim mnie trafi. O, ale chyba lepiej dla mnie, nie? O nie. Koniec. Meat Cubek numer 2. Cześć. Biblia. Amen. Tylko pytanie brzmi, co ma Biblia robiła. Ha, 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 ha. Kurde, miałem wszystkie te przedmioty praktycznie. Większość z tych przedmiotów miałem w ręce, a i tak zapominam, co one robią. O, nawet Biblia jest automatycznie. Transform player to the angel. Allow him to the fly. Da, la, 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 la. Wow. A natomiast jeżeli wykorzystam Biblię, to jeżeli wykorzystam normalnie Biblię, tak sobie luźno, to będę zmieniony w aniołka i będę mógł sobie latać. A jeżeli wykorzystam ją w pokoju, gdzie mamusia jest, czyli przy ostatnim bossie, mamie, to automatycznie insta-kill. Innymi słowy, zostawiamy to dom, załatwimy mamę bez problemu.
No. W sumie lepsze było to niż jakbym miał cały czas biegać i ten. Ale to mi się nie podoba. Bo nie lubię tych <clears throat> mask, tak samo jak Knightów, ale one mają natomiast ich słaby punkt jest bardzo widoczny, więc to raczej nie powinno sprawiać jakichś takich tych kłopotów pod tym względem. O, tutaj sobie wezmę na wszelki wypadek. Orzesz! Zatrzymałem się za blisko jego i zamiast strzelać w niego, to trafiałem we w tamtych drugich. No, to jest klasyczny ja. Zanim załatwić przeciwnika, to trafię we w te... Ło! Głowy tego? Serio? Ej, no ale ty, panowie. Tu jest sklep, nie? Sklep. Raczej nie sklep. No nie, jeszcze te czaszki strzelające na dodatek tym. No, strzel. Serio, umiesz strzelać tylko we w te? Zamiast trafić we mnie, to trafiłeś we w ten? W ścianę? A raczej nawet nie trafiłeś w co w ścianę, tylko koło siebie. Wolisz strzelać do siebie? Co jest? Wzięli się na tę maszynę, czy jak? Czy chcą mi jakiś przekaz dać? Już ja już mam jedno ten baga dającego życie. Aj. Goodbye. And have luck. Good luck and have fun. <laughs> Szlaka, szlaka, tralalalala. Uj, nie widzi mi się to, nie widzi mi się to. Jeżeli nie zdobędę za chwilę jakiejś porządnej ilości życia albo tego. No nie, no serio, cały czas postacie typu takiego to mogą sobie strzelać ile chcą. Tu z tego oczywiście gridy. Nie mogę go no, teraz już go trafiłem. Ech. Cudnie. Jakby nie było wystarczająco trudno. Jeszcze mi władują tego kurde hasaka.
Już nie wiem w ogóle, czy hasak takie słowo w ogóle istnieje, no ale... Dobra. Mam półtorej serca, tak! Ta liczba serc. Jeszcze na dodatek ten bombardujący wszystko, ten w moją stronę oczywiście standardowo ten przebrzydły łepek, którego tak nie za bardzo, z którym się tak nie za bardzo lubimy, to tak nazwać. No chodź tu, wisielec. O. Już myślałem, że ta mucha to jest wroga. Widzę, że ta gra faktycznie chce mnie za chwilę teraz ukatrupić. Bo zdobywałem te, nie dają mi ani jednego przedmiotu. W sumie chyba źle zrobiłem, że wziąłem raka zamiast tego. Zamiast szczęśliwego palucha trzymać, bo on wtedy mi dawał te itemy sensowne. A teraz zostaje jakieś gówniane małe te bomby. <clears throat> No i proszę. Następnym razem muszę wykorzystywać te rzeczy, które są no mądrzej wybierać przedmioty. No ale dobra. To był kolejny Binding of Isaac, ja widzę się z wami w kolejnym i mam nadzieję, że następnym już razem skończę z tymi muchami, bo już mam ich serdecznie dość. Więc na razie i cześć.